Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Dzisiejsze nasze spotkanie jest taką okazją do tego, żeby oczami wiary spojrzeć na los człowieka, bo jesteśmy powołani do tego, żeby w pełni żyć z Panem. I chociaż ciemność towarzyszy też naszemu życiu codziennemu, ta ciemność, która też dzisiaj wybrzmiała w Ewangelii, że rzeczywiście było jeszcze ciemno, kiedy mrok ogarnął całą ziemię po śmierci Pana, bo te słowa ewangeliczne są takim symbolem ciemności, która towarzyszy człowiekowi, który też wierzy, a z drugiej strony będzie też doświadczał różnego rodzaju trudności na tej drodze wiary. I ona jest wpisana w nasze życie, bo rzeczywiście my tutaj na ziemi jesteśmy tylko pielgrzymami i według wiary postępujemy, a nie w widzeniu, jak powie na innym miejscu święty Paweł. Ale ta ciemność wiary została rozświetlona przez zmartwychwstanie Chrystusa i dlatego tak bardzo mocno podkreślają teksty biblijne to, że Pan zmartwychwstał jako pierwszy i ci, którzy do Niego należą, też zmartwychwstaną, będą mieć udział w Jego chwale. Ale też wierzymy, że kto jest zjednoczony z Chrystusem, ten ma udział po śmierci w Jego chwale, wpatruje się w Pana, oddając Mu nieustannie cześć. Dlaczego tak jest? Bo Jezus umarł za wszystkich i dlatego On nas też wypisał na swojej dłoni. To bardzo pięknie już wybrzmiało w Starym Testamencie. Dzisiaj Hiob się pyta, kto wypisze moje, moje słowa na skale, w księdze je umieści. Ale można to odnieść, te słowa też do tego, że Pan wypisał nasze imiona na swojej dłoni. Izajasz to zaznacza, że imiona nas wszystkich są wypisane na Bożej dłoni i Pan Bóg o nas nie zapomina. I tak ważne jest, żebyśmy też o Nim nie zapominali w naszym życiu codziennym, żebyśmy też pisali historię naszego życia i oby ona była jak najpiękniejsza, bo kiedy przestrzegamy Bożych przykazań, kiedy idziemy ścieżką, którą Pan wyznacza, to na pewno tę piękną historię piszemy. I tak ważne jest, żebym nie zapomniał, że Bóg o mnie pamięta.
On ciągle spogląda na mnie z miłością, ofiaruje mi swoje łaski, swoje dary i pragnie, abym z nich korzystał po to, żeby na tej drodze codziennej się uświęcać i dzięki temu będę mógł kiedyś oglądać Pana, bo On żyje, tak jak powiedział mistrz Hiob. Ja wiem, wybawca mój żywie, na, na ziemi wystąpi jako ostatni. Bóg, który żyje, jest także Panem życia i to życie chce ofiarować tym wszystkim, którzy wierzą w Niego, którzy starają się później, mimo słabości codziennej, podnosić, dźwigać i znowu te piękne karty swojego życia wypisywać. Ale też dzisiaj, kiedy czytamy Hioba, to od razu sobie uświadamiamy, że powinniśmy wypisać imiona naszych zmarłych w naszych sercach, czyli o nich pamiętać. Bo jeśli mam wypisane imię moich rodziców, mojego rodzeństwa czy krewnych, będę ich nosił i będę o nich też przypominał Panu w mojej modlitwie, bo to jest o wiele ważniejsze niż najpiękniejsze nawet grobowce czy miejsca, które przygotowujemy dla naszych zmarłych. To jest to, żeby nie zapomnieć o nich w naszych modlitwach. A nie zapomnimy, kiedy będziemy mieli te imiona wypisane właśnie w sercu. I Bóg bardzo pragnie, żeby o nich pamiętać, żeby pełnia szczęścia stała się ich udziałem. Bo wszyscy jesteśmy w tej drodze na górę wysoką, do niebieskiego Jeruzalem. Myślę, że ten stan czyśćca to można porównać do takiej sytuacji, kiedy człowiek w pewnym momencie jest już bardzo blisko tej, tego miasta Jeruzalem nowego, ogląda go, ale jeszcze nie jest w stanie zrobić ostatniego kroku, bo jeszcze mu brakuje tej pełnej doskonałości. I dlatego pewnie taki most, który jest między tym wzgórzem jednym a wzgórzem drugim, to my budujemy ten most dla tych, którzy odeszli do Pana i każda nasza modlitwa będzie ich właśnie coraz bardziej po tym moście przybliżać do pełni szczęścia. To jest takie ważne, żeby właśnie pamiętać, jak wielką wartość ma modlitwa, Eucharystia, którą ofiarujemy za tych, którzy do Pana odeszli. Kiedyś takie piękne widziałem na katechezie jednej przez księdza taki sposób przybliżenia dzieciom wartości modlitwy. Pamiętamy jeszcze takie balony z, z odpustów.
Na gumce były i on to wykorzystał, ale co zrobił? Przywiązał do tej gumki jabłko i po kolei obcinał po kawałku tego jabłka i pytał się dzieci, co się dzieje teraz. A one mówią, no podnosi się to jabłko do góry. I tak jest z modlitwą. Kiedy ja się modlę za innych, to wtedy ta dusza coraz bardziej zbliża się do Pana Boga i będzie później mogła się z Nim zjednoczyć. Dlatego też różaniec, który podejmujemy, jest taką piękną formą i bardzo skuteczną modlitwy za tych, którzy do Pana odeszli, ale jeszcze czekają na nasze wsparcie, na nasze, na naszą też troskę. I stąd to już było powiedziane dzisiaj, ale myślę, że warto o tym pamiętać, że kiedy modlimy się na różańcu, to też podajemy tę właśnie tę wielką pomoc, okazujemy naszym zmarłym i w ten sposób przybliżamy ich do Pana Boga. Stąd trzeba nam się modlić ciągle i nie ustawać, ale z drugiej strony też żywić wielkie zaufanie do Pana Boga, prosić o Jego miłosierdzie, łaskawość. I to jest też takie ważne, żebyśmy byli z Nim zjednoczeni i żeby, tak jak Jezus dzisiaj w Ewangelii, można powiedzieć, że Ojcze, w ręce Twoje powierzam ducha mojego. To jest takie doświadczenie dla ludzi wierzących, kiedy się rozmawia z kimś, kto na przykład przeżywał wypadek, to człowiek wierzący najczęściej powie o Jezu czy o Panie Boże, jeżeli doświadcza. Nie ma czasu na, nawet na żal za grzechy. A człowiek, który, któremu brakuje zjednoczenia z Panem Bogiem, sam kiedyś oglądałem taki filmik, będzie przeklinał, kiedy widzi niebezpieczeństwo na drodze. To jest takie ciekawe doświadczenie, ale jeśli ja będę codziennie wołał do Pana, przyzywał Jego imienia, to też na końcu mojego życia będę w stanie tego imienia przyzwać. I to jest takie piękne doświadczenie, które towarzyszy tym, którzy są zjednoczeni z Chrystusem. Dlatego, kiedy się modlimy, to później w te relacje z Jezusem coraz bardziej wchodzimy. I rzeczywiście to, co dzisiaj święty Paweł mówił, ważne jest, żeby On królował w naszym życiu. Potrzeba, żeby On królował. On króluje, jest królem wszechświata, ale tak ważne jest, żeby królował w mojej codzienności, żebym Mu wszystko poddał, to, co do mnie należy, czym żyję, czym się zajmuję i wtedy będę z Nim zjednoczony, po to, żeby później na końcu też to, co Symeon wypowiada: pozwól, Panie, odejść swemu słudze w pokoju, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie. Jeśli my będziemy teraz spoglądali na Jezusa, jeśli to Jego imię będzie wypisane w naszym sercu, tak jak On wypisał nasze imiona, to później będziemy na pewno Go też oglądać i przebywać razem z Nim. Ale dziś ten różaniec szczególnie ofiarujmy właśnie za naszych bliskich zmarłych, prosząc, żeby właśnie Pan przygarnął ich do siebie i żeby mogli Go oglądać na zawsze. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
I odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.